Siemano widzowie, dzisiaj robimy pranka mojej kuzynce, bo ją okradniemy z Nikosiem. Siemanko.
Siemanko, widzowie.
Specjalnie wziąłem śpiwór, żeby ją... E, chcę się wkraść do jej domu. Poczekajcie, muszę zrobić cięcie.
Mam kaj złego.
Tak, Nikoś, e, udało mi się, dobra. Idziemy tup, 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 tup. Tup, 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 tup. To będzie trochę śmieszne, bo...
Dobra, tu. Ja tylko tu.
Dobrze, że, dobrze, że moja kuzynka nie ogląda mojego kanału. To nie zobaczy tego.
No może.
Dobra.
No to była wtedy afera normalnie głupia.
No, to by był problem mały. Dobra, yy... Nie, co ja zrobił? O, dobra, okradnę. Dobra, biorę kasę. Biorę, bierz.
Bo to podejdź się też.
Co? Podzielę się z tobą w domku.
Podejdź.
Szybko!
Do jakiego? Tego.
Szybko, szybko do mojego domku. Jeszcze mam zamiar zrobić jej drugiego pranka, ale to... Widzowie, jakby co, to przepraszamy.
Pokaż, nie pokaż, bo ona może zacznie tu być.
Przepraszam widzowie, że tak późno e, i że nie było imprezy, ale spokojnie możecie do mnie dołączyć, bo właśnie teraz robię imprezę, więc kto mnie ma znajomych, to dołączyjcie.
Ej, czy ona tutaj idzie?
Nie, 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 chowaj się za tym. Łocie, panie, chowaj się! Ona to ona! Kurczaki, jaka będzie jej reakcja?
Zejdzie.
Nie! Chłosta, jaka będzie jej reakcja? Ona tak naprawdę, widzowie, się nie nazywa Maja.
Jaki to? Ona! Ona! Jaki to?
Ona się nie nazywa Lena. Se, ona się, widzowie, nie nazywa Lena. Co zrobiłem?
Ej, dam jej już.
<laughs> O, skapnęła się, że ją okradłem. Skapnęła się.
Dobra. Bo to znaczy, ona jeszcze o tym nie wie, że zrobimy drugiego kwi- fianka.
Ale to, widzowie, w drugiej części, gdy robimy pranka mojej kuzynce, bo jeszcze mam w zamiar e, sprankować ją i postawić pod jej domu e, R I P Maja.
Ej, ja mam dwie, ja mam wiele fianków Dianej.
Że postawimy tam szkielet i R I P i to będzie śmieszne.
Ja mam więcej fianków.
I dobra.
Ja ci ja opowiem spokojnie.
Dobra, e, widzowie.
Przebierz, przebierzesz się za Ice'a i przebierzesz się też za Kulkira.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, <laughs> ale ją ukradłem X D.
Idę też. O, o.
Dobra, widzowie.
Mamy.
Nikoś, bo ja cię zaraz zbanuję. Dobra, widzowie, kończymy odcinek. Widzimy się w drugiej części.